Sobotni marsz Komitetu Obrony Demokracji w Warszawie zebrał na ulicach stolicy mnóstwo Polaków. Jak podkreśla senator Robert Dowhan z Platformy Obywatelskiej, nie chodzi o to, czy uczestniczyło w nim kilkadziesiąt czy kilkaset tysięcy ludzi. Chodzi o to, że coraz częściej Polacy reagują na otaczającą ich rzeczywistość, a sam K O D, zdaniem Dowhana, wyraźnie pokazuje, że nie chodzi o politykę, tylko o sprzeciw wobec złych decyzji rządu.
Mamy demokrację. Jeżeli nikt nikogo nie atakuje, nie obraża, to może dzisiaj wyrażać swoje wartości w jakikolwiek sposób chce. I K O D jest taką, można powiedzieć, może nie organizacją, ale takim stowarzyszeniem ludzi, które tak naprawdę samo się, samoistnie się stworzyło poprzez sieć tych spotkań, internet i inne akcje.
Dowhan zwraca uwagę na działania polskiego rządu, w jego opinii negatywnie nastawione do polityki, jaką prowadzi Unia Europejska. Zdaniem senatora Polska i Polacy bardzo wiele zawdzięczają Unii, zbyt wiele, by w kluczowych momentach odwracać się plecami do Europy.
Polska rozkwita i patrząc po drogach, po chociażby centrach miast, jak się zmieniły, po inwestycjach, które związane w, z, z całą infrastrukturą miejską, no, tego nie można odebrać Unii Europejskiej, ale przede wszystkim mamy od wielu lat wolność, nie mamy granic, mamy możliwość pracy gdziekolwiek tylko chcemy, możliwość uczenia się, zwiedzania.
Robert Dowhan był gościem dzisiejszej rozmowy dnia.